Teraz czekajcie, musimy machać.
A komu?
Że- Żeby do nas przylecieli.
Jak to było kiedyś za dzieciaka, panie pilocie, dziura w samolocie.
Ty patrz, nad nami.
Oni tu przylecą.
Olka nagrywa, to jest wykopomna chwila. Natalka nagrywa.
O, nad nami będą lecieć.
No.
Teraz się muszą zniżyć.
Nie no, komin przysadzi, ty.
Słuchajcie, wszyscy machamy teraz. Machamy. Niech wiedzą, że to na nich. No machajcie! Że wiedzą, że to dla nich. Uuu.
Salutujemy ich!
Czuję, czuję się, że
Teraz nad, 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 nad lotnisko polecą.
pomachałam im.
No to więcej kółek muszą zrobić. dziesięć minut to miało trwać.
Ile?
dziesięć minut.
Oni zakręcą, będą latać.
Weźcie zadzwońcie po Elkę. Macie telefon? No przecież weźcie zadzwońcie po Elkę.